Jaka jest różnica pomiędzy pragnieniami, które płyną z Twojego serca, z Twojej duszy, a pragnieniami z poziomu ego, z poziomu zaprogramowanej głowy, not self-mind? Różnica jest taka, że pragnienia z poziomu serca możesz realizować, będąc w swojej prawdziwej, naturalnej, autentycznej ekspresji, będąc w zgodzie, nie przeciwko swojej naturze. Nie musisz, realizując pragnienia serca, pragnienia duszy, naginać siebie. Nie musisz nadużywać siebie. Realizując pragnienia serca, robisz to w lekkości, w zgodzie z twoim naturalnym prowadzeniem serca, swoją mechaniką human design, swoją strategią, swoim autorytetem. Jeżeli mamy do czynienia z pragnieniami z poziomu ego, z poziomu zaprogramowanego umysłu, wówczas, żeby zrealizować takie pragnienie, marzenie, potrzebujesz poświęcić swoją energię. Potrzebujesz zadziałać wbrew swojej naturalnej energii, wbrew swojej autentyczności. Em, naginasz swoje potrzeby, swoje wartości, swoje ciało. To są pragnienia ego. Tych pragnień tak naprawdę ich realizacja nie przyniesie ci głębokiego spełnienia. Realizacja pragnień serca, pragnień duszy przynosi ci twoją unikatową sygnaturę. Czyli jeżeli jesteś generatorką <laughs> albo generatorką manifestującą i realizujesz pragnienia prawdziwe, pragnienia twojego serca, przynosi ci to głębokie uczucie satysfakcji. I nie tylko efekt, nie tylko rezultat, ale sam proces dochodzenia do tego pragnienia przynosi ci głębokie poczucie satysfakcji. Jeżeli jesteś manifestorką, tak jak na przykład ja, to realizacja pragnień serca, pragnień duszy przynosi ci poczucie głębokiego wewnętrznego spokoju, wolności, ekspansji. Jeżeli to są pragnienia ego, pojawia się złość na każdym etapie realizacji ich. Jeżeli jesteś projektorką, realizacja pragnień serca, twojej duszy przynosi ci bycie rozpoznaną prawdziwie, przynosi ci sukces. Jeżeli to są pragnienia ego, pojawi się cała masa zgorzknienia. Jeżeli jesteś reflektorką, <laughs> realizacja pragnień serca przynosi ci poczucie niespodzianki.
Czy pragnienie, które jest aktualne, żywe w Tobie, to pragnienie Twojego serca? Czy to wytwór zaprogramowanego umysłu? Przyjrzyj się temu, poczuj to i wskakuj śmiało w realizację każdego pragnienia, które płynie głęboko z poziomu serducha swojej duszy. Takie pragnienia warto i tylko takie pragnienia warto realizować.